Tak to wygląda po powrocie z Rumunii. Nie jest źle, bywało gorzej tutaj na miejscu. Ale teraz troszkę serwisu. Co zrobię? No, umyję po pierwsze. Po drugie, naciągnę łańcuch. Zmienię sobie z powrotem oponkę na tego S T R-a, żeby go dojechać już do końca w tym sezonie. Pewnie nasmaruję uszczelniacze w kołach, wyreguluję łańcuch. Zmienię filtr powietrza. Z przodu pewnie też uszczelniacze nasmaruję. Tenerka sprawuje się super, żadnych problemów. Jedyne co to te lusterka z AliExpress podczas jazdy strasznie drgają, nic kompletnie nie widać. Ale spróbuję to mm, jakoś załatwić. Zobaczę, czy da się zamontować oryginalne te lustereczka do uchwytów z AliExpress. Jak wygląda? No, tragedii nie ma, aczkolwiek no dołem już jest, nie wiem, czy to jest zaolejone i zapylone. Na pewno na spodzie jest sporo pyłu i dolnej części też. Filtr nie jest specjalnie drogi, dlatego myślę, że warto go wymienić. Montaż. Nie dokręcam tego wkrętarką, bo to jest w tworzywie, nie chcę pozrywać tam tych gwintów, bo motocykl ma mi jeszcze długo posłużyć. Tu mam Zbiorniczek do systemu olejowania łańcucha. No i uzupełnię sobie też olej. Wyprowadziłem wężyk taki, który, przez który mam możliwość doprowadzenia oleju do tego zbiorniczka bez demontażu boczków. Więc to sobie przy okazji też uzupełnię. Tak jak mówiłem, leję tam olej przekładniowy osiemdziesiąt W dziewięćdziesiąt i to sobie będzie tam ściekało. Tu w zasadzie przy wymianie koła czy zdejmowaniu koła to jest tylko jedna nakrętka, no i później regulacja łańcucha, ale to też pokażę. Nakrętkę mamy tutaj, później ośkę trzeba wybić na tą stronę, trzeba uważać na czujnik A B S-u, żeby go nie uszkodzić. Niektórzy polecają jego wykręcenie. No jest to, jest to na pewno dobry sposób, więc ja sobie go też wykręcę i wtedy wyjmę koło, spróbuję je wymienić oponę z powrotem na, na... Tak jak mówiłem, czujnik A B S-u. Sporo błota już tu jest. Warto czasem wykręcić, żeby chociażby wyczyścić, żeby to nam się nie blokowało. Nie wiem jak w motocyklach, ale w samochodach to jest spory problem z blokowującymi się czujnikami.
Wykręcam sobie najpierw osłonkę od wentyla, czapeczkę. No, ja mam ułatwione zadanie z racji posiadanego sprzętu do wymiany kół, akurat łapie mi to. Teraz wykręcę sobie nakrętkę trzymającą wentyl od dętki i wykręcę wentyl. Poprzednim razem nie wypchnąłem do końca wentyla i przy wyciąganiu, ściąganiu opony niestety urwałem wentylek z dętki. Tym razem postaram się tego nie zrobić. Wentylek mam. Złapię go nakrętką, żeby mi nie zwiał. Na razie wstępnie i sobie lekko napompuję to koło, żeby dętka się ułożyła. Pasowałoby tam pewnie jakiegoś talku jeszcze sypnąć, ale nie posiadam takiego. To tu przy dopompowaniu jest taki pasek na oponie i jeśli się nie mylę, poprawcie mnie jeśli się mylę, to on ma być równo dookoła opony. Jeśli gdzieś jest schowany, to znaczy, że ona się nie rozpompowała dobrze. I zazwyczaj wystarczy wtedy spuścić powietrze i napompować od nowa i sprawdzić. Dlatego też z tego co wiem, to trochę się to koło obija po lekkim napompowaniu.
Tu wygląda wszystko dobrze, tak mi się wydaje przynajmniej. To teraz czas na wyważanie. Jeszcze przed wyważaniem oczywiście trzeba dokręcić tą nakrętkę. Ja jej nie dokręcam zbyt mocno, lekko kluczykiem dociągnę i ma być, ma być dobrze. Mam taką prostą wyważarkę. Najważniejsze, żeby było wypoziomowane. I przykładam sobie ośkę przez koło. Montaż taki bardzo prosty, tu jest stożek, taką tuleję dociskową. To nie powinno się jakoś zbytnio ruszać. I zakładam na wyważarkę. I teraz jedyne co, to trzeba obserwować to koło, bo ono nie powinno obracać się samoistnie w swoją stronę. Jak go napędzę, powinno się zatrzymać w jakiejś tam pozycji, nie powinno jedną stroną ciążyć do dołu. Ja wyważałem to na, na tamtym Karoo i dołożone mam tu ciężarki. Kupiłem takie na szprychy mosiężne za parę złotych. No tu widzę, że gdzieś ta strona jedna delikatnie ciąży, tak? Jeszcze raz, czy wróci do tego samego położenia? Idzie do tego samego położenia, czyli już wiem, że to miejsce jest za ciężkie, więc pasowałoby po drugiej stronie dołożyć ciężarek. Natomiast ja tutaj mam zamontowane dwa, więc po prostu je zdemontuję, bo nie będę dokładał kolejnego przecież. Od razu widać, że, że leci dużo bardziej. I zaraz zobaczę, w którą st-, gdzie się zatrzyma. No dobra, skoro tu jest najcięższe, to po przeciwnej stronie montuję ciężarek. I zaraz zobaczymy, co będzie. Na razie go nie zakręcam, bo być może będzie musiał go przestawić. Pyk.
Dalej leci na tą stronę, ale już nie tak mocno. Zaraz sprawdzimy jeszcze. W dalszym ciągu tu jest cięższe, więc zamontuję obok drugi, mniejszy. Zobaczmy teraz. Myślę, że będzie ok. Nie ma żadnego takiego położenia, które by ewidentnie dążyło do, do wystąpienia, czyli jakby nie ciąży mu jedna ze stron bardziej. Dokręcę sobie te ciężarki, tylko je spróbuję troszeczkę dobić. Dobra. I teraz co chciałem powiedzieć. Te uszczelniacze, one się tu brudzą. No ja to w miarę niedawno smarowałem. Więc jest tu, wygląda jeszcze ok. Wyczyszczę tylko z tego błota. I tu jest, wygląda to dobrze. Tutaj też wygląda dobrze. No ale powiedzmy, że wyczyszczę to jeszcze raz. Nie o to w tym chodzi. Dobra, teraz tulejki. To są tulejki, które współpracują z uszczelniaczem. Tulejki dystansowe oczywiście. I tak, sześć tysięcy. Już są bardzo mocno widoczne paski od uszczelniacza. Czy tu jest rant? No już jest wyczuwalny rant. I nie wiem, czy to jest kiepska jakość tych tulejek, czy, czy to tak w każdym motorze. No w V-Stromie po osiemdziesięciu tysiącach były wyczuwalne już dość dobrze i po osiemdziesięciu tysiącach w V-Stromie wytoczyłem sobie takie tulejki nowe. Natomiast nie spodziewałem się, że to tak szybko się będzie wycierało. Ciekawy jestem, czy w pozostałych motocyklach też tak jest.
Nie jest głębokie, ale wyczuwalne. Dobra, przesmaruję. Niedużo. Naciąg łańcucha ma być sprawdzany na bocznej nóżce. Ale jeszcze dokręcę ten czujnik A B S u, bo zapomniałem. Dobra. Mniej więcej w miejscu, w którym zaczyna się ta prowadnica łańcucha, od górnego punktu do dolnego ma być czterdzieści trzy czterdzieści osiem milimetrów. No i u mnie jest czterdzieści pięć. Także jeszcze może zostać. sto pięć niutonometrów. I robota skończona. Pamiętajcie, żeby przykręcić czujnik A B S.